Cześć, słuchajcie, bardzo się cieszę, że moi słuchacze, moi fani tak licznie przybywają na protesty, uczestniczą w strajku, ponieważ to wy decydujecie o swojej przyszłości. Właśnie polska młodzież, młodzi Polacy, wy decydujecie o swojej przyszłości i teraz macie prawo dojść do głosu, macie prawo zadecydować. I to jest wspaniałe, że łączymy się w tym czasie, że potrafimy się tak połączyć. To jest naprawdę niesamowite dla mnie. Ale w związku z tym mam jedną prośbę. Słuchajcie, jeśli uczestniczycie w strajkach, uczestniczycie w protestach, zachowujcie się odpowiednio, nie prowokujcie policji, nie dawajcie policjantom powodów, żeby interweniować, bo po pierwsze, wielu z nich również nie popiera zachowań naszego rządu i nawet nie chce tam być, a po drugie, słuchajcie, tutaj nie chodzi o walkę z policją, tylko chodzi tutaj o prawa kobiet, prawa nasze, o prawa człowieka. O to chodzi, tak? I na tym się skupmy, a nie na walczeniu z policją. I jeszcze jedną kwestię chciałbym wyjaśnić, bo wielu z was się mnie pyta, co jako człowiek wierzący myślę o tym, co się dzieje z kościołami. Więc słuchajcie, no, ja gdy uczestniczyłem na proteście w Bydgoszczy, protest przechodził obok bazyliki. To jest taki duży kościół w Bydgoszczy, do którego chodziłem z babcią, gdy byłem mniejszy. I tam było napisane na murze zaraza, czerwoną farbą. I tam było napisane zaraza na tym murze czerwoną farbą. Kurwa, no poczułem się dziwnie, jak to zobaczyłem. Bo to miejsce kojarzyło mi się, tak jak mówię, z wspomnieniami z moją babcią, z tym, że chodziłem tam z moją babcią i że się modliłem tam. I pewnie wielu z was oczekuje, że teraz potępię to, co się dzieje z kościołami, że potępię to, że powiem, że wszyscy, którzy to robią, są źli i że niech wypierdalają i tak dalej, ale posłuchajcie, to jest trudna dla mnie kwestia, tak jak mówię, staram się pogodzić moją wiarę z tym, co się dzieje na świecie, ale bardzo trudno jest być wierzącym w 2020 roku, kiedy widzi się, co Kościół robi, tak? Bo ja wierzę w Boga, ja wierzę w Pana Jezusa, wierzę w... Po prostu jestem chrześcijaninem. Zawdzięczam wiele Bogu, jeśli chodzi między innymi o pozycję, w której się znajduję w życiu, o moją karierę. Zawdzięczam wiele Bogu. Ale widząc, co robi Kościół, jest bardzo trudno być wierzącym w 2020 roku.
No i wracając do tematu tych kościołów, słuchajcie. Sorry, że mówię tak chaotycznie, ale nie przygotowałem żadnej mowy. Tylko mówię to po prostu z serca. Nie popieram tego, aby wandalizować kościoły, aby niszczyć kościoły. Ale rozumiem ludzi, którzy to zrobili. Rozumiem, że się wkurwili. Rozumiem, że to był impuls pójść po prostu tam, bo Kościół jest zamieszany w politykę i to jest również, Kościół gra dużą rolę w tym, co się dzieje. Jak wiadomo, PiS często wycierał sobie mordę kościołem, czyścił sobie ręce kościołem. Jakby to jest jasne. I rozumiem, że ktoś pomyślał sobie, dobra, pójdę do kościoła. I jakby rozumiem to, że kobiety protestują w kościołach. Rozumiem protesty w kościołach, ale nie popieram tego. Ale rozumiem ten gniew. I rozumiem to. Ale nie popieram tego. I widząc kibiców, którzy z Białegostoku, którzy bronią kościoła z transparentem, żeby nie atakować tradycji, kultury, w każdym razie chodziło o kościoły, żeby nie atakować kościołów, ale żeby walczyć z PiS-em, walczyć z rządem. I to chyba właśnie o to chodzi. Żebyśmy nie prowokowali policji, żebyśmy nie atakowali się wzajemnie, żebyśmy nie atakowali się wzajemnie, tylko żebyśmy po prostu wygrali z tym, kto próbuje związać nam ręce. I mam nadzieję, że wszyscy mnie zrozumieją i zrozumieją, o co mi chodzi. To jest trudny czas dla nas wszystkich, ale kurwa, jedziemy z tym, kurwa. Jedziemy z kurwami. A jeśli chodzi o jazdę z kurwami, to nie chodzi tutaj o jazdę między sobą. Nie chodzi o napierdalanie się. Tylko chodzi o jazdę z tym, co system chce nam zrobić. I z tym, co się dzieje teraz w Polsce. To są kurwy i to są prawdziwe kurwy. A jeśli chodzi o tę sprawę z protestu w Bydgoszczy, na którym zostałem zaatakowany, to sprawa wyglądała tak, że paru gości wyrwało dziewczynie plakat, podarło go, zaczęli przepychać młodego chłopaka. Chłopak spojrzał się na mnie i spytał się, pomożecie nam? Pomogłem. Gdybym mógł się wrócić, pomógłbym jeszcze raz. Niezależnie od konsekwencji, niezależnie czy by nas tam kurwa połamali, czy co by się z nami stało. Pomogłem, bo czułem, że tak mam zrobić. I tę sprawę zostawiam tam. W związku z sytuacją, która panuje na świecie, twierdzę, że powinniśmy się zjednoczyć. I tak samo mówię do tych gości stamtąd.
Nie znam waszej tożsamości i nie będę dociekał jej. Oczywiście sprawa nigdy nie trafi na policję, <laughs> a jeśli policja będzie próbowała jakkolwiek drążyć cokolwiek, to nikt nic nie wie, wiadomo, bo tu nie o to chodzi. Panowie, słuchajcie, w tym momencie powinniśmy się jednoczyć, a nie napierdalać się i wyrywać dziewczynkom plakaty, tak? Bo tu nie o to chodzi, żebyśmy walczyli ze sobą, tak jak mówiłem. Ci, którzy widzieli ten filmik, wiedzą, o jaką sytuację chodzi. I panowie, jeszcze do was parę słów. Ja wam wybaczam, puszczam tą sytuację w zapomnienie. Bo, tak jak mówię, wszystkimi targają emocje, zdarzają się takie rzeczy, ale teraz nie jest czas na wojnę między sobą. Nieważne z jakich kto jest środowisk, tylko teraz jest czas na to, żebyśmy nie dali się stłamsić przez rząd. Pozdrawiam wszystkich. Bedoes, rewolucja romantyczna. I proszę, dbajcie o siebie. Dbajcie po prostu o siebie. Uważajcie na siebie. I jeśli jesteś moim słuchaczem albo nie jesteś moim słuchaczem, jeśli jesteś moim fanem, nie jesteś, jesteś hejterem, cokolwiek. Teraz nie ma czasu na to. Nie ma czasu na bycie hejterem. Nie ma czasu na to. Nie wiem, czy kurwa kiedyś mnie okradłeś, czy kurwa naplułeś mi do zupy. Nie ma czasu na to teraz. Teraz są jakby wyższe sprawy i teraz powinniśmy wszyscy się zjednoczyć. I ja po prostu wszystkim wybaczam. Wszystkiego dobrego. I nie chodzi tu o takie jezusowe wybaczanie. Sorry, że cały czas dogrywam, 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 ale po prostu... Zresztą wiecie, jak ja gadam, no. To jest naturalne. Po prostu wybaczam wszystkim, bo teraz nie ma czasu na to. Więc jeśli jesteś moim wrogiem, jeśli myślisz, że mamy beef, to nie mamy żadnego beefu. Teraz jest po prostu czas na to, żeby kurwa zawalczyć o naszą przyszłość. I teraz już chyba finalnie. Wszystkiego dobrego. No i jeszcze jedno na koniec dodam, że gdyby ktoś jednak odpalił te story i powiedział sobie: nie no, jednak jebać Bedoesa, chuj w dupę Bedopsowi, kurwa, zajebie cię i tak dalej, wszystko wiadome. No to kurwa spoko, tylko po covidzie i jak się ogarnie sytuacja w Polsce, jak rząd ogarnie pizdę, dobra? Cały dym, jeśli ktoś ma jakiś dym, cały dym, darmowy dym, jakikolwiek dym, po covidzie, dobra? I jak będzie ogarnięta sytuacja z rządem, to wtedy ewentualnie proszę się do mnie spierdalać. Wolałbym nie, ale jeśli, to proszę wtedy, dobra? A teraz kurwa skupmy się na rzeczach ważnych. Już teraz trzymajcie się.